Witam serdecznie z Magnum Carp Lake. Jutro już jest tak daleko właśnie. Jutro oficjalne otwarcie łowiska. Jutro przyjadą pierwsi karpiarze, może i karpiarki. Od jutra zaczyna się na poważnie. Mieliśmy bardzo dużo pytań, jeżeli chodzi o pakiety pływające tak zwane i o pakiety sprzętowe. Wczoraj to wszystko dotarło do nas od firmy Nash, więc ja tylko zdejmę aparacik i już Wam pokazuję i objaśnię, o co w tym wszystkim chodzi. Do wypożyczenia macie ponton 2,40. W skład pakietu wchodzą dwa naprawdę super akumulatory najnowszej technologii, jak widać litowo-żelazowe z BMS-em, czyli z zabezpieczeniem, żeby akumulatora nie zepsuć. W tym pakiecie mamy echosondę Lowrance, no i co najważniejsze, 65 lbs-owy mocny silnik. Także myślę, że po braniu bardzo szybko dopłyniecie do ryby, a jednocześnie nie będziecie się martwić, że w ciągu tygodniowej zasiadki zabraknie Wam prądu. Pakiet już sprawdzony, pływany, pomęczony, nic się nie dzieje. Jest naprawdę bardzo dobry. Pójdźmy dalej. Co my tu mamy ze sprzętu? Jeżeli ktoś będzie miał ochotę przetestować taki sprzęt, bądź nie ma swojego, bądź nie ma kompletnego, to serdecznie zapraszamy. To będziemy jeszcze dzisiaj wszystko rozpakowywać. Mamy pocket pody na 3 wędki. Oczywiście wypożyczając wędki, dostaniecie od nas je w schludnych pokrowcach czy lufach, tak jak to mówimy. Postawiliśmy na kołowrotki GT 6000, które będą w łowieniu tutaj u nas na tych odległościach zupełnie wystarczające. Na pewno żyłki Wam nie zabraknie. No i co dalej? Tak, to są R4. Będą znajdowały się, będą w tak zwanym pakiecie sprzętowym. Oczywiście swingery do tego.
No i co najważniejsze, każdy dostanie duży, bezpieczny i solidny podbierak Scope'a. A jeżeli chodzi o wędki, no to już Wam pokazuję. Scope'y dziewiątki, 3,1/4 LB, sprawdzone przeze mnie na takie same łowie, sprawdzone w niejednych bojach, w niejednych trudnych warunkach i przy w miarę dużych albo bardzo dużych rybach. Oczywiście, jeżeli czegokolwiek braknie Wam u nas na łowisku, to jest tylko namiastka tego wszystkiego, co będzie. Wszystkie zestawy końcowe, stopery, niestopery, igła Wam się złamie, jakieś nożyczki Wam się stępią albo wpadną do wody, cokolwiek, skończą się Wam strzałówki. Wszystko będzie dostępne u nas. I rzecz najważniejsza, którą jeszcze bardzo chciałem zaprezentować, to jest zestaw, który będzie na każdym stanowisku, czyli bardzo duża, bezpieczna kołyska, stojak, czyli trójnóżek do ważenia ze stali nierdzewnej, no i oczywiście duży, bezpieczny sling, żeby nasze ryby miały się jak najlepiej, dlatego że bezpieczeństwo ryb jest dla nas tutaj głównym priorytetem. Także to chyba wszystko, co chciałem Wam dzisiaj zaprezentować. Życzę Wam udanego sezonu karpiowego i być może wpadniecie do nas. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na Magnum Carp Lake. Trzymajcie się, powodzenia i dobrego sezonu. Do zobaczenia.